Niewiele jest chyba owadów, które tak powszechnie wzbudzają zachwyt. Wydawałoby się, że nie pasują do definicji owada, czyli tego czegoś, co nam przeszkadza. One raczej są piękne, powabne, są symbolami lekkości i pełni lata. To motyle. To jedna z największych grup owadów. W Polsce możemy spotkać ponad trzy tysiące gatunków tych ciekawych owadów. Ale pamiętajmy o tym, że większość z motyli to ćmy, czyli owady latające nocą. Ich skrzydła zwykle są szare bądź brązowe. Nie są tak spektakularne jak dzienni kuzyni, których skrzydełka pokryte są czerwonymi, żółtymi, błękitnymi, a czasem mieniącymi się w słońcu łuseczkami, które tworzą tak piękne barwy i kolory. Czy motyle są dobrymi zapylaczami? Czy faktycznie, współżyjąc z roślinami, przenoszą ich pyłek? Czy są dobrymi kurierami, tak jak pszczoły czy muchówki? Tutaj sprawa nie jest aż taka prosta. Motyle tak bardzo wyspecjalizowały się w skutecznym pochłanianiu ogromnych ilości nektaru, ogromnych oczywiście w skali owadziej, że nie są tak bardzo dobrymi i skutecznymi partnerami dla roślin, jakbyśmy chcieli o nich myśleć. Przeciętny motyl ma długą ssawkę, nierzadko zwiniętą gdzieś pod brodą, jeżeli można tak powiedzieć o owadzie. Dodatkowo jego długie odnóża, na których usadowi się na kwiecie, sprawiają, że jego podłużny korpus, pokryty bądź co bądź pewną ilością włosków, niekoniecznie kontaktuje się z powierzchnią kwiatu. A to znaczy, że pyłek, który roślinom potrzebny jest do zapylania, nie dostaje się na ciało motyla. W związku z tym motyl bardzo skutecznie wypompowuje nektar, ale często nie daje niczego w zamian. W związku z tym rośliny od tysiącleci prowadzą pewien wyścig zbrojeń.
Aby wykorzystać motyle, które pobierają opłatę w postaci nektaru, wydłużają swoje rozmiary tak, aby słodki, pożywny nektar znajdował się głęboko, głęboko gdzieś we wnętrzu kwiatu. Wtedy motyl, aby móc do niego dosięgnąć, głęboko wkłada swoją głowę i wtedy oblepia się pyłkiem. Najbardziej spektakularnym przykładem tego wyścigu zbrojeń jest chyba wschodnioafrykański motyl o nazwie Ksantopan. Długość jego ssawki dorównuje długości nektarnika, pewnego storczyka, którego ten motyl jest zapylaczem, a długość rureczki, przez którą ten motyl pobiera nektar, to prawie trzydzieści centymetrów. Przy czym sam motyl ma zaledwie kilka centymetrów. Jakie rośliny są przede wszystkim zapylane przez motyle? Skoro większość motyli to ćmy, czyli owady nocne, to roślinami, które są zapylane przez te właśnie motyle, to te, które kwitną nocą. Nie będą one wcale najbardziej spektakularne, jeśli chodzi o kolor czy wielkość płatków. Za to ich atraktantem, to znaczy tym, co przywabi motyle, będzie zapach. Czy w Polsce możemy spotkać kolibry, czyli małe ptaki żywiące się nektarem i przenoszące pyłek? Niektórzy twierdzą, że tak. Prawda jest taka, że to wcale nie kolibry, ale motyle. Motyl o nazwie fruczak gołąbek, wielkości około czterech, czasem nawet czterech i pół centymetra, faktycznie z wyglądu przypomina kolibra. Należy do grupy motyli zawisakowatych. Potrafi faktycznie, tak jak jego nazwa wskazuje, zawisać na wysokości kwiatu i drobną rurką spijać jego nektar. Obserwujcie motyle na łąkach. To jedne z najpiękniejszych owadów. Warto przyjrzeć się im z bliska. Ale zachęcam Was, również poobserwujcie motyle nocne. Aby to zrobić, możecie wieczorem, kiedy zachodzi słońce, oświetlić jasną ścianę swojego domu. Pamiętajcie, aby poszukiwać nazw i starać się oznaczyć gatunki owadów, które udało się Wam spotkać. Zachęcam Was, twórzcie swój własny
Atlas owadów zapylających.
Do usłyszenia.